Mój Jezu, daj mi pragnienie pełnienia Twego upodobania i spraw, bym zapomniał o wszystkich stworzeniach oraz o sobie samym. Jakiż pożytek będę miał z tego, że będzie mnie kochał cały świat, jeśli nie będę kochany przez Ciebie, jedyna miłości mojej duszy. Mój Jezu, przyszedłeś na tę ziemię, aby zdobyć nasze serca. Jeżeli ja nie umiem oddać Ci swojego serca, zabierz je sam i wypełnij swoją miłością. Nie pozwól, abym oddalił się kiedykolwiek od Ciebie. W przeszłości to uczyniłem, ale teraz, widząc popełnione zło, żałuję z całego serca i nie ma dla mnie większej udręki nad wspomnienie okazanych Ci zniewag. Pociesza mnie jedynie świadomość, że jesteś nieskończoną dobrocią, która nie przestanie kochać grzesznika, który mimo swojej biedy przecież Cię kocha. Ukochany mój Odkupicielu, słodka miłości mojej duszy, w przeszłości Tobą wzgardziłam, ale teraz kocham Cię bardziej od siebie samego. Ofiaruję Ci siebie i wszystko, co do mnie należy. Niczego innego nie pragnę, jak tylko kochać Cię i pełnić Twoją wolę. To jest moim pragnieniem, przyjmij je, pogłębiaj oraz zniszcz we mnie każde pragnienie dóbr światowych. Jesteś ponad wszelką miarę, godny miłości i wyjątkowo mnie do miłowania siebie zobowiązałeś. Oto jestem, chcę być cały Twój, chcę cierpieć tyle, ile chcesz Ty i tak, jak chcesz Ty, który z miłości do mnie umarłeś w bólu na krzyżu. Pragniesz, abym był święty i właśnie Ty możesz mnie świętym uczynić. Tobie więc ufam. Pokładam też ufność w opiece Wielkiej Bożej Matki, Maryi. Amen.